Zuzia, czego masz za dużo?
Za dużo czego mam? O Jezu, nie wiem.
Nie masz czegoś, co masz za dużo? Dużo masz torebek?
Ubrań mam za dużo.
Widzisz, blisko strzeliłem.
Ciuchów.
I bardzo dobrze. Znaczy w sumie dobrobyt zawsze miła rzecz.
I butów.
I butów. No długa rozumiem, że do torebek dojdziemy za chwilę. Tak, dobra. No świetnie, wiedziałem.
Pieniędzy.
Yeah! Kocham cię.
Przywieszek, których mam na plecaku.
Pokaż, pokaż przywieszki. Yeah, o skubany. Kurczę, sztos. Fan lotni, lubisz latać, co?
Jestem fotografem lotniczym, kręci mnie to.
Z Pottersem takim, co siedzi tam na górce?
Oczywiście.
Yeah, na tej górce poznałem moją narzeczoną, ale nie robiłem zdjęć. Kupiłem przez przypadek 1000 billboardów reklamowych. Są one całkowicie białe, muszę na nich coś napisać. Kalina, ratuj, co mam na nich zrobić?
Miłego dnia.
Pięknie, podoba mi się, krótko, zwięźle na temat.
Last Christmas.
Podoba ci się?
Tak.
I gave you my heart.
Korzystaj z życia.
Elo, pewnie, że tak.
To różnie, ale...
Ale jakieś takie może ci proste, co przychodzi do głowy, nic jakiegoś super odkrywczego. Co ci łazi po bani dzisiaj?
Dasz radę.
Bardzo mi się... Ty, no mistrzowskie, naprawdę. W sensie zupełnie nie żartuję. Dasz radę, jest w ogóle krótko, zwięźle, każdy przeczyta, duże będzie.
Rudy tu był.
Yeah, mój człowiek. Kalina, czego masz za dużo?
Za dużo mam czasu.
Jezu.
To chyba nie jest normalne, ale...
Ale jest bardzo przyjemne na pewno.
Tak.
Jest, chcę tak, dobrze.
O mój Boże, nauki.
To źle czy dobrze?
Źle.
O, za dużo matematyki teraz.
Najgorzej.
Złego humoru.
Naprawdę?
Naprawdę.
Wyglądasz na uśmiechniętego gościa, no ale trudno, niech będzie. Dobrze się kamuflujesz, podobno ci najniebezpieczniejsi tak mają. Co innego niż wiek mogłoby decydować o tym, czy jesteśmy dorośli, czy nie.
Zachowanie?
A zachowujesz się jak dorosła?
Nie.
Ja też nie, no i co?
Zachowanie.
A zachowujesz się jak dorosła?
Ciężko stwierdzić, bo samemu to zawsze łatwo powiedzieć, że tak.
Ale tak, Gdybyś miała, tak? Mówisz, że tak, bo ja na przykład wiem, że nie.
Ja bym powiedziała, że jest mi bliżej do dorosłego.
Okej, to bardzo fajne stwierdzenie. Nie masz pomysłu?
Nie mam.
Dobra, ja mam dużo, na przykład ilość przeczytanych książek. Dużo książek przeczytałaś?
Nie.
To ja jestem dorosły, a ty nie. Ha! Widziałaś? Mistrz, ale ją szukałem. Okazuje się, że wszyscy ludzie mieszkają pod wodą. W której części ziemi pod wodą mieszkasz ty?
Przy równiku. Tam Tak, beaching na dnie oceanku.
Cieplutko.
Dobre pytanie, ale myślę tak Floryda, coś w tym stylu, bo ciepła woda.
Tam, gdzie są rafy.
Wiadomo, żeby oglądać.
No.
No wiadomo, ciepło, miło z rafami.
Na przykład na Malediwach. Bardzo ładne miejsce.
Na Antarktydzie.
Naprawdę nie zmarzłbyś? Nie no, pod wodą nie zmarzł. Jak pod wodą byś nie zmarzł? Przepraszam, głupi jestem. Nie było?
Czy mogę tak w okolicach Japonii?
Bardzo proszę. Umieszczamy Zosię koło Japonii.
Gdzieś w jeziorze, w mniejszym raczej.
Skupisku. Tak, czyli mniejsza zajawka taka, Żebyś miał dla siebie.
Tak.
Faktycznie dobry pomysł.
Wyobraź sobie, Zuzia, taka sytuacja, kupiłem 1000 billboardów reklamowych, muszę na nich napisać jakieś hasło. Jakie? Może być głupie, coś prostego.
O kurde, a na jaki temat?
Na jakikolwiek, ty masz mi pomóc.
No ratujemy planetę, no oczywiście, no.
O Jezu, aby zadziałało. Tak, faktycznie nie jest to głupi pomysł.
Żyj zdrowo i szczęśliwie.
Yeah.
Żyjcie muzyką i chwilą.
Żeby ma Polacy byli ma dumni ma z własnego kraju.
Dawaj, ratuj, wymyśl coś.
No nie mam zielonego pojęcia, naprawdę.
Nie mam zielonego pojęcia, podpisałbym autora, niech będzie. Co innego niż wiek mogłoby decydować o tym, czy jesteśmy dorośli, czy nie?
Rozum.
A masz rozum dorosłej osoby?
Mam.
A ja nie, cholera.
Myślę, że mógłby być jakiś test z pytaniami takimi o różne rzeczy takie związane ze społeczeństwem, tak ogólnie.
Decyduje przede wszystkim doświadczenie.
Jesteś doświadczonym dorosłym?
Mam dopiero 19 lat, więc ciężko powiedzieć.
Ale teoretycznie już jesteś dorosły, nie?
Jestem, ale doświadczeń nie mam jeszcze zbyt dużo. Dopiero zbieram.
Ja nie mam w ogóle jakoś, da się być. Co innego niż wiek mogłoby decydować o tym, czy jesteśmy dorośli, czy nie?
Myślę, że nasza mentalność.
Jesteś mentalnie dorosłym człowiekiem?
Nie.
Ja też nie. To git, jesteśmy bezpieczni. Co miałeś najdziwniejszego na głowie?
Jajko.
Yeah! I to mi się powiedz, to kozacka odpowiedź.
Kota.
Szczura?
Na głowie nocnik.
Czapkę mojej babci, która wygląda jak zawinięty lis.
A zrobiłem sobie kiedyś blond włosy.
I jak wyszło?
Fatalnie.
Pamiętam kiedyś kubek popcornu z ketchupem.
Okej, no melanże nie znają swoich granic. Co najdziwniejszego miałeś na głowie?
Nie mogę powiedzieć.
Stos, ale podobało mi się to, jak się zamyślił. Kurna Kuba, aż żałuję, że tego nie usłyszałem. Co najbardziej wpływa na twój nastrój?
Pogoda.
Pozytywnie czy negatywnie?
Pozytywnie, pozytywnie pod tym względem, że można wyjść z domu i porobić zdjęcia, no.
No, fotografowie zawsze się jarają. Jak brzydko, też ładnie, bo ładnie zdjęcia wyjdą, wiem. No to jest właśnie to.
Pogoda nie, bardziej słodycze.
Czyli dużo słodyczy to lepiej?
No.
Obecnie, w tym momencie? Chyba to, że na dzisiaj skończyłam lekcję i już mam wolne.
Yeah, pięknie. Co powinno być zdrowe, a nie jest, Mati?
No powietrze, które nie jest zdrowe, tak?
To prawda, to prawda, to prawda. Smutna, ale prawda. Co powinno być zdrowe, a nie jest?
Jedzenie.
Czego?
Fast foodów.
Lubisz fast foodzika strzelić?
No lubię.
Się uśmieszek pojawił, dobrze. Co najbardziej wpływa na twój nastrój?
O, na przykład dobra muzyka.
Dobrze.
Mi się wydaje.
A zła nie wpływa? A zła też wpływa, ale źle.
No, słucham tylko dobrej, tak mi się wydaje.
Prawilnie. Co najbardziej wpływa na twój nastrój?
Prawdopodobnie muzyka.
Ale bardziej wolisz wesołą do pozytywności, czy raczej dobijasz się chamskim dołem?
<laughs> Dobijam się chamskim dołem.
Wiadomo, no to ja też tak robię.
Na co szkoda ci czasu?
Na nudę.
W ogóle ma szkoda mi ma czasu na to, żeby się smucić.
Na naukę.
Na pewno nie na twoje pytania.
Nie, niech będzie jako odpowiedź.
Na to jak łażę często bez celu.
Nie, to nie powinno być ci szkoda, łaź sobie bez celu. Czasami trzeba, lepiej niż siedzieć przed kompem. Podobno każdy człowiek na ziemi ma kogoś, z kim jest pokłócony. Z kim ty jesteś pokłócona?
W tej chwili to z nikim chyba.
Zero w ogóle?
No tak.
Ale w tej, czyli fartem trafiłem, że w tej chwili?
No chyba tak, z nikim nie jestem w tej chwili.
Je, brawo, punkt dla Zuzi.
Obecnie myślę, że najbardziej sam ze sobą.
Trochę z moimi rodzicami.
Drodzy rodzice, to Zosi wina, ja wiem, ona przebaczcie, ona przeprasza.
Ja jestem, o Jezu.
Dobra, to już wiem, że jesteś, nieważne, nie liczy się. Masz kogoś, z kim się pokłóciłeś?
Tak.
Obecnie dużo czy mało?
Dużo.
Ja też dużo, ale my patrzymy pozytywnie. Będzie lepiej.
Będzie.
Jach, oby.